A dzisiaj mam dla Was kolejnego złoma z U S A, Audi Q siedem za naprawdę śmieszne pieniądze i z śmiesznym uszkodzeniem, bo tak naprawdę mamy tylko skubnięty tutaj lewy tył. Oczywiście Audi w Quattro, dwulitrowy silnik benzynowy, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Bardzo fajnie wyposażony w pakiecie Premium Plus. Zobaczcie, jak to wygląda. Zerknijmy w środku, bo, bo tutaj jest również przyjemnie. Oczywiście Virtual Cockpit, grzane przednie siedzenia, kamery trzysta sześćdziesiąt, nagłośnienie Bose, panorama, ogromna panorama do samego końca i oczywiście trzeci rząd siedzeń, czyli siedmiomiejscowe auto mamy. E, auto ma sto siedemdziesiąt tysięcy przebiegu, coś koło tego. E, I co najciekawsze, no ile to kosztuje? sześćdziesiąt tysięcy pod dom. Taki egzemplarz, e, kosztuje. Oczywiście można kupić niektóre taniej. Takim delikatnym uszkodzeniem trzeba liczyć około tych sześciu dyszek pod dom. Więc jeśli szukacie takich, to zgłoście się do nas, znajdziemy Wam podobny.